Hej, tu Cezar. Witam Was w czwartym już podcaście na moim kanale i trzecim wywiadzie. Dzisiaj znowu wywiad z zawodnikiem trochę innej konkurencji, albowiem pyraminx. Wicemistrz Polski w Pyraminxie i 11. w średniej na świecie. Kuba Hibszer.
Cześć, witam wszystkich.
No właśnie, ta średnia, jaką zrobiłeś, to było 10. miejsce na świecie. No i tu moje pytanie, jak się czujesz z tą średnią? No bo de facto do 10. na świecie byłeś, więc...
No to tak, zaczynając. Tak, byłem 10. na świecie przez w sumie długi okres czasu. W ostatnich miesiącach się to niestety zmieniło. No ale to jest, myślę, bardzo dobre miejsce na skali światowej i na pewno tą średnią kiedyś pobiłem. A wracając do pytania, no to czuję się z tym bardzo dobrze. Trzeci wynik w Polsce, chyba czwarty wynik w Europie, jeżeli chodzi o średnią Pyraminxa, więc jest naprawdę super.
Okej, to teraz może, no bo wiesz, singiel, no to masz dobry scramble, wytrzymać presję, układasz i po wszystkim. No ale to jest jednak średnia, 5 ułożeń, wiadomo, jedno można zwalić, no ale wciąż to trzeba dociągnąć do końca i stąd moje pytanie, jak w ogóle wyglądała ta średnia, jak ci się udało dociągnąć to do końca?
No to ogólnie z tego co pamiętam, to pierwsze dwa ułożenia były dosyć dobre, na dobrym poziomie. Później trzecie mogło być lepsze, ale też było bardzo fajne, chyba jakieś 2-0. Czwarte to był best, bardzo dobre ułożenie, około 1,70. No ostatnie, z tego co pamiętam, było najgorszym ułożeniem. Ogólnie to w tej rundzie było też dużo emocji i tego stresu, no bo Tymon Kolasiński się obił o rekord świata. No ale ja się cieszę z swoich wyników i swoich osiągnięć.
I też przy okazji, bo no, tak jak mówiłeś, sporo emocji było na tych zawodach, czyli idzie z tym stres. Jak widzę, no to mimo wszystko, no nie licząc ostatniego ułożenia, no to szło ci cały czas bardzo dobrze. Jak udało ci się, jak sobie radzisz ze stresem po prostu normalnie w takich sytuacjach?
Znaczy, na tych zawodach, z tego co pamiętam, to były po prostu też łatwe scramble i te ogólnie ułożenia, te niskie dwójki, no to mogły być jeszcze lepsze, to mogły być jedynki i ta średnia byłaby na pewno poniżej 2 sekund, gdybym układał bez stresu albo z mniejszym stresem. Oczywiście tak się nie da. Zawsze ten stres się gdzieś pojawia u każdego zawodnika, czy to doświadczonego, czy to mniej doświadczonego. No ja staram się po prostu skupić na ułożeniu, trochę też uspokoić się, no i nie patrzeć na innych. To jest taka moja metoda, żeby skupić się po prostu na swoim ułożeniu, na swoim scramblu, jak go mam najlepiej, najszybciej i najłatwiej ułożyć.
Okej, to teraz może bardziej wrócimy do korzeni, no bo jak się w ogóle zaczęła twoja przygoda z układaniem kostki Rubika?
Moja historia to, z tego co pamiętam, się zaczęła gdzieś około października lub listopada 2017 roku. Jakiś czas temu to już było. No i wszystko zaczęło się, że pewnego dnia ktoś do szkoły przyniósł, z mojej klasy podejrzewam, jakiś chłopak przyniósł kostkę Rubika, zwykłą 3 na 3, nieułożoną. No i jakoś tak tych kostek w szkole pojawiało się coraz więcej. I czy to u starszych klas, czy to w klasach młodszych, no każdy, praktycznie większość miała taką kostkę i to były kostki nieułożone. No i zauważyłem właśnie, że u starszych klas to już tam ktoś układa już tą kostkę Rubika, układają tak w minutę, może trochę powyżej minuty. No i ja też postanowiłem, że w sumie spróbuję też mam taką kostkę nieułożoną. No spróbuję się nauczyć. Zobaczymy, czy się to uda. No, nauka trwała bardzo długo, bo prawie 2 tygodnie się uczyłem układania kostki 3 na 3. Ale co za tym idzie, to też się nauczyłem układania kostki 2 na 2. No i później tylko wystarczyły jakieś mniejsze poradniki. No i jakoś się tak wszystko to zaczęło, można powiedzieć.
Okej, no ale jednak znany jesteś dzisiaj głównie z tego Pyraminxa i kiedy, gdzie jakby pojawił się po raz pierwszy ten pyraminx i dlaczego akurat w Pyraminxie jakby, dlaczego akurat na nim się skupiłeś?
Wiesz co, jak już się nauczyłem układać zwykłą kostkę, to postanowiłem razem z moją mamą, że szukam na jakiejś stronce w internecie, czy da się kupić jakąś lepszą kostkę. No bo nie oszukujmy się, to nie była najlepsza kostka. No i tak na takiej stronce było bardzo dużo tych kostek. Były kostki 3x3, 2x2, Skewby, Megaminxy, no i również Pyraminxy, więc postanowiłem właśnie, że kupię sobie nową 3x3, 2x2, no i taką kostkę Pyraminx, no, żeby pobawić się po prostu, zobaczyć, czym się ona różni od normalnych kostek sześciennych, jakby to tak powiedzieć. No i też się jej nauczyłem. No i tak po prostu uczyłem się większej ilości algorytmów. Później dochodziły jakieś już rzadsze poradniki, a przeważnie to po prostu bardzo dużo układałem tych kostek i dlatego też szybko się uczyłem algorytmów, innych algorytmów. No i Pyraminx po prostu najwięcej czasu spędzałem, bo zauważyłem, że miałem w nim jakby największy progres, czyli jakby te czasy spadały coraz to bardziej. 3x3 też szybko spadały czasy, 2x2 również, ale jednak w tym Pyraminxie to nie, że mi się ta kostka spodobała, bo się ją fajnie układało, no to również jakby widać po prostu było u mnie to, że jest ten progres i że przyjemnie się układa tą kostkę, naprawdę. I dlatego właśnie aktualnie jestem najlepszy w Pyraminxie.
Okej, to tu przy okazji też spytam, jakie ty metody, czy też metod, bo obstawiam, że więcej niż jednej, używasz na Pyraminxie?
Jeżeli chodzi o metody, to głównie przeważa to L4E lub L4E, jak to woli mówić. Oczywiście umiem też LBL-a. No i później też dochodzą jakieś takie metody mniej znane, czyli jakie właśnie to jest poradników zagranicznych, na przykład Bell, Nutella, OneFlip. No i tych metod używam oraz też mam taką trochę własne pojedyncze algorytmy na układanie bardzo szybko jednego jakby koloru, jakby jednej ścianki można tak nazwać, ale też tego V, co mamy w metodzie L4E, gdzie na przykład musimy użyć tą V-kę, to tą V-kę też na to mam takie swoje algorytmy, można by to nazwać.
No i staram się jakby najbardziej skracać swoje ułożenia, używając tych właśnie algorytmów.
Mhm. A jak często zdarza ci się one-lookować?
Ogólnie to one-looki są na pewno najszybszych ułożeniach. Myślę, że praktycznie każdy one-look to jest ułożenie, gdzie wykorzystuję od 6 do 8 ruchów, czyli takie już naprawdę fajne scramble. Patrząc ogólnie na każdego scrambla, kiedyś jak jeszcze dużo więcej układałem, to tych one-looków było może tak 30%. Teraz jak już tak trochę mniej układam, myślę, że 15-20% to są one-looki na Pyraminxie.
Mhm. To jak już jesteśmy przy tych różnych technicznych sprawach, no to spytam, bo wiesz, ja też układam coś tam pyrkę, coś tam staram się jakby tam szybciej układać, ale u mnie zawsze w pewnym stopniu problemem były te tipy. I tu moje pytanie, jaki ty masz sposób na tipy? Nie wiem, układasz je w trakcie ułożenia, czy na przykład dwa przed, dwa po, jak masz jakiś schemat na to?
To znaczy ogólnie układania tipów to się nauczyłem oglądając głównie Tymona i Dominika. To oni bardzo szybko wykonywali te tipy i na przykład nie było widać na tym ułożeniu, że te tipy są obracane, tylko po prostu oni tak szybko obracali tymi tipami, że jakby wykonywali jakiś algorytm, przy tym te tipy robiąc. Ja robię tak, w sumie podobnie się nauczyłem, że jeżeli mam jakiś dany algorytm, to mam też jakby poszczególne tipy, które mi jest na przykład łatwiej przewrócić, niż jeżeli miałbym przewracać wszystkie naraz. Czyli jeżeli, przypuśćmy, mam jakiegoś scrambla i muszę wykonać jakiś algorytm, no to jakby najłatwiej mi jest ułożyć te tipy, gdzie przystosowane są one do takiego algorytmu. No i dlatego też tych tipów nie robię wszystkich od razu, nie? I na koniec sobie też zostawiam niektóre tipy, bo na koniec jest ich po prostu najłatwiej niektóre przekręcić. Tak przynajmniej mi się wydaje.
Okej, to jak już spytaliśmy o te techniczne sprawy, to też bliźniaczy temat, też można techniczny powiedzieć, czyli o sprzęt. Spytam, jakiej ty pyrki używasz i jakie ogólnie twoim zdaniem są najlepsze aktualnie na rynku?
Wybór jest spory. Jest dużo nowych kostek, nowych pyrek, które są godne polecenia. Ja używam zwykłego Bella, pierwszą wersję, na stickerless bright, czyli wiesz, plastikowe wszystko, bez żadnych naklejek. Ale polecam również takie kostki jak na przykład Bell V2. Niektóre osoby jej nie polecają, mi się bardzo przyjemnie na niej układa. Oraz też Gany, te co teraz wyszły, też bardzo fajnie się na nich układa. Wprawdzie osobiście ich nie mam, ale miałem przyjemność układać na Ganie. Nie pamiętam, która już to była wersja, chyba ta średnia, ta Enchanted, czy coś takiego. No i bardzo fajnie się na tej wersji układało, przynajmniej mi. Więc te Gany i Bele mi się bardzo przyjemnie na nich układa.
Mhm. To teraz wracając może bardziej do tych twoich sukcesów, co twoim zdaniem było takim twoim pierwszym znaczącym sukcesem, do którego przykładasz jakąś większą wagę?
No tutaj muszę powiedzieć od razu, że to były zawody GLS Cup, chyba 3, w 2019 roku. Nie dość, że jakby samo to, że zająłem wtedy, miałem swój pierwszy medal na oficjalnych zawodach, miałem wtedy trzecie miejsce w Pyraminxie, co było naprawdę bardzo fajne. To też miałem w tym dniu urodziny 11 sierpnia, więc jakby miałem taki ogromny prezent na urodziny, że właśnie swój pierwszy oficjalny medal wywalczyłem i to wspominam bardzo, bardzo fajnie.
Mhm.
Myślę, że to jest właśnie takie pierwsze osiągnięcie, takie pierwszy start, można powiedzieć.
Okej, no faktycznie fajny prezent urodzinowy. To jak już spytałem o ten twój pierwszy sukces, to teraz może sięgnijmy w przyszłość. Jakie są twoje kolejne cele, czy też marzenia na przyszłość, jakie chcesz osiągnąć?
Myślę na pewno nad zrobieniem średniej, już jak powrócą, mam nadzieję, jak najszybciej zawody stacjonarne, to zrobienie tej średniej sub 2, żeby też, żebym był po prostu kolejną osobą na świecie, która zrobi tą sub 2, a myślę, że dam radę, więc to jest taki cel na zawody. Też myślę trochę nad zbliżającymi się mistrzostwami świata, chociaż nie wiem aktualnie, jak sytuacja wygląda, ale jeżeli będą Mistrzostwa świata, to myślę na pewno w finale, no i kto wie, może o podium zobaczymy. Oraz mam też takie jedno mniejsze marzenie, żeby po prostu kiedyś pojechać na Mistrzostwa Ameryki, zobaczyć tą ogromną salę, którą widzę na vlogach różnych speedcuberów z Ameryki i żeby właśnie tam też, może nie pierwsze miejsce mieć w Pyraminxie, ale żeby tam po prostu pojechać, zobaczyć, jak tam się układa. Na Mistrzostwa Ameryki chciałbym pojechać.
Okej, no to życzę ci powodzenia w realizacji tych celów. Teraz wrócimy na chwilę na nasze tu polskie podwórko, bo z Dominikiem wiemy, że jesteś w stanie jak najbardziej walczyć, już wiele razy zdarzało ci się go pokonywać poprzednio, ale jeszcze zostaje no Tymon. Zakładamy, że na przykład wracają zawody stacjonarne, będą Mistrzostwa Polski, czyli Tymon się pojawi, bo na online raczej go nie zobaczymy. Czy myślisz, że jest szansa, żebyś mógł podjąć walkę z Tymonem, pokonać go realnie na takich zawodach?
Wiesz co, no szansa jest zawsze.
<laughs>
Wprawdzie jest to taka osoba niezwykle mająca taki bagaż doświadczeń, rekordy świata, mistrzostwa kraju, mistrzostwa świata. On jest przecież mistrzem świata w Pyraminxie, więc sam fakt tego, że mógłbym z taką osobą walczyć, to jest coś też niezwykłego, nie? No tak, na poważnie to myślę, że jestem w stanie go pokonać. Trochę będę musiał się teraz wziąć do pracy, więcej ułożeń zrobić. No i też poćwiczyć psychikę, żeby w finale lepiej układać, żeby po prostu tak się nie stresować. No i kto wie, może to będzie metoda, żeby wygrać z Tymonem.
No cóż, niestety na razie nie mamy zawodów stacjonarnych, ale mamy online. Aktualnie jak to nagrywamy, to są tak 2 dni minęły od zakończenia pierwszej edycji Pucharu Polski online. Masz jakieś konkretne plany na ten sezon, na Puchar Polski?
Planów nie mam zbytnio takich szczególnych. Chyba to, żeby po prostu pokazać się z dobrej strony, żeby dobrze ułożyć Pyraminxa, w finale szczególnie. W pierwszej rundzie to dobrze mi idzie. Tak bardziej na luzie układam. No i w finale właśnie też, żeby te finały popracować. To jest taki główny cel. No i kto wie, może żeby wygrać jakąś edycję, jeżeli chodzi oczywiście o Pyraminxa.
No właśnie, bo tak jak spatrzałem na twój ten profil RubiArt, masz w pierwszych rundach, no zdarzało ci się już nieraz wygrywać, ale jednak w finałach zawsze coś ci tam się powija noga, więc życzę powodzenia, żeby udało ci się następnym razem także w finale. A jak już jesteśmy przy zawodach online, to co w ogóle sądzisz o zawodach online? Już może pomijając ten fakt towarzyski, wolisz układać na zawodach online czy stacjonarnych?
Wiesz co? Chyba jednak wolę zawody stacjonarne. Po prostu wiadomo, to, że tam się na zawodach online z nikim tak nie spotykasz, to też ma swój wpływ oczywiście, ale licząc z tego, to chyba mi się przyjemnie właśnie układa na zawodach stacjonarnych. Jest taka atmosfera, masz sędziego obok siebie, a na tych zawodach online to tak się czujesz trochę tak samotnie i na korespondencyjnych. No i też wiadomo, te przesyłanie wyników tu, wpisywanie samemu tych czasów, mieszanie sobie kostki, to nie jest to. Myślę, że zawody stacjonarne są o wiele lepsze.
Okej, to już będziemy się powoli zbliżali do końca. Przedostatnie pytanie. Zakładamy, że słucha nas aktualnie osoba, dla której jesteś idolem, która po prostu chce być jak Kuba Hibszer w Pyraminxie. Co byś chciał przekazać takiej osobie?
Wiesz co? Myślę, że taka osoba na pewno chciałaby dobrze układać Pyraminxa, na pewno chciałaby osiągnąć jakiś swój sukces, być w topce Polski, może Europy, może świata nawet. Myślę, że ważne jest to, żeby patrzeć na siebie, a nie na innych. To po pierwsze. Po drugie to, że jeżeli chcemy być w czymś dobrzy, to że nie przyjdzie to jakby nie wiadomo skąd. Musimy włożyć dużo ciężkiej i mądrej pracy. Musimy dużo układać, musimy wymyślać też swoje jakieś rozwiązania, wziąć poradniki z internetu, porównywać sobie. No i może to jest właśnie ten sposób na sukces. Się nie przejmować porażką, tylko po prostu patrzeć dalej przed siebie.
No tak, tu się w zupełności mogę podpisać po tym, co właśnie powiedziałeś. Teraz ostatnie już moje pytanie, może trochę kontrowersyjne, ponieważ, no jak myślę, zauważyłeś, już jakiś czas temu stało się, chyba że to od zawsze było, ja nie widziałem, no ale stało się popularne takie tak zwane szkalowanie trójkąta, że taki hejt na Pyraminxa. Jaki ty masz do tego stosunek, bardziej taki, że a tam sobie coś żartują, czy jednak cię to denerwuje i skąd w ogóle myślisz, że się to wzięło?
<laughs> Nie, nie, zupełnie. <laughs> Ja jakby samo to, że się szkaluje trójkąta, nie przeszkadza mi. Jakby Pyraminx to wiadomo, na naszych grupkach różnych to tam są osoby, które tak trochę szkalują Pyraminxa, że to kostka, prawie jakieś pięciocykle Bogdana, coś takiego, nie? Więc <laughs> nie ukrywajmy, że no, trochę się tego Pyraminxa szkaluje, ale nie przeszkadza mi to w ogóle. To jest takie też trochę for fun oczywiście zrobione i jakby wiesz, jakby się chciało, to by można było każdą konkurencję szkalować, no nie żeby co, ale to można, wiesz, a Pyraminx, no to mi to w ogóle nie przeszkadza.
No tak. No tak, tak.
Myślę, że fajnie, że jest coś zrobione właśnie też for fun, żeby pamiętać trochę o tych zawodach, no i o konkurencjach.
Okej, w takim razie myślę, że takim akcentem skończymy ten wywiad. No, ja ci przede wszystkim dziękuję za to, że zechciałeś przyjść, wziąć w tym udział.
A to ja bardzo dziękuję za to, że mogłem wystąpić tutaj, bo nigdy nie sądziłem, że będę mógł udzielać jakiegoś wywiadu, szczególnie takiemu potężnemu youtuberowi na polskim speedringu, jakim jesteś ty, więc to jest naprawdę coś bardzo fajnego i bardzo ci dziękuję.
Nie ma problemu oczywiście. W takim razie do wszystkich widzów, jeżeli słuchaczy właściwie, jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu może z kim chcielibyście zobaczyć kolejny wywiad. No i zasubskrybujcie kanał, żeby takowego nie ominąć. Możecie także mnie zaobserwować na Instagramie Cezar_Cube oraz dołączyć do kanałowego Discorda. Link macie w opisie. To będzie na tyle w tym odcinku. Pa!